Dzisiejsze czytania są bardzo obszerne i niezwykłe, ale brakuje w nich kilku wierszy. Ewangelista Jan w 8 rozdziale pisze coś takiego, czego się jakby Kościół boi i wstydzi. Mianowicie, że pisze, że waszym ojcem, mówi do Żydów, jest diabeł. To jest bardzo ważne rozróżnienie. Jeżeli ktoś ma ojca za diabła, albo diabeł jest dla niego ojcem, to będzie kontynuował ten świat, będzie go rozwijał, działał i tak dalej. Tymczasem w nas nie mieszka jakiś nieokreślony Bóg, tylko mieszka właśnie Ojciec. Kiedy wszystko po kolei zostało na naszych oczach dokonane, musi się wszystko też dokonać. Najpierw jeździec Apokalipsy, pierwszy to jest pandemia, drugi to jest wojna. Ona też wygasiła tą pandemię, przestaliśmy nosić te kagańce. Później się okazuje, że trzeci jeździec to głód. Mamy pełne magazyny trującej żywności od naszych złych braci, którym udzielamy pomocy, a oni nam oddają to z nawiązką. Więc trzeci jeździec, czwarty to jest wojna. Ona się toczy w świecie, nie jest tylko tutaj, wokół nas, ona się dzieje w wielu innych miejscach. Jest jej dużo i Amerykanie w tym też bardzo czynnie uczestniczą i o czym zapominamy. I ciągle się domagamy tylko nawrócenia Rosji, a trzeba się nawrócić całkowicie i muszą się nawrócić wszyscy. Zwłaszcza Amerykanie prowadzą 20 wojen na świecie, bo tyle ludzi wymordowali. Nie mamy też odszkodowań jako Polska ani za czas niewoli, czyli za czas, kiedy byliśmy po prostu pod rozmaitymi zaborami, ale nie mamy też za wojnę. Polska cały czas nie ma podpisanych warunków pokojowych ani z Niemcami, ani z Rosją, więc jesteśmy krajem okupowanym i to widać wyraźnie. Myślę, że skoro sam nauczyciel Jezus Chrystus mówi, co mamy robić, że On wszystko podporządkowuje sobie jako Synowi Człowieczemu, to jednocześnie jest powiedziane dalej, że wszystko odda Ojcu. Nawet nie odda nikomu ze stworzeń, niestety, możemy sobie mówić, co chcemy i teologię nowe wytworzyć, ale odda Ojcu, po to, żeby Ojciec był wszystkim we wszystkich. Czyli Bóg żywy ma być wszystkim. I wtedy się skończą wojny, bo jeżeli we mnie mieszka ten sam Ojciec, co w was, to nie mogę was krzywdzić, ani oszukać, ani okraść, ani napaść, ani pozbawić jedzenia, ani mordować wasze dzieci. Nie mogę. Jest to po prostu jasna sprawa. A więc Ojciec, który mieszka w nas, jest ostatecznym celem ludzkości. I to się już dzieje na naszych oczach. Przemiany, które są w świecie ducha, są odczuwalne w świecie materialnym. Ludzie są ogołacani, niszczeni, dewastowani, po to tylko, żeby Żeby nie odkryli swojej godności wielkości. Psalmista w 8 psalmie, w 4 wierszu mówi wyraźnie, że kim jest człowiek, że o nim pamiętasz, kim syn człowieczy, że troszczysz się o niego. A więc co się dzieje? Po prostu działamy według mechanizmów, jakby narzuconych nam praw, podporządkowań, ale głównym prawem jest prawo serca. A Ojciec, który nas stworzył, nas kocha, bo ją ma, tą miłość, bo ma życie i światło i niczego nie potrzeba więcej. Potrzeba zacząć realizować Jego słowo w nas. A więc to jest motyw do działania, motyw do tworzenia w świecie rzeczy najważniejszych. Jeżeli myślimy sobie, że protesty, działania mogą coś zmienić, one zatrzymają w jakiś sposób, no przestraszają się. Ale przecież dzisiaj powinni protestować i emeryci, bo niedługo będą mieli straszną krzywdę, bo nikt im nie podniesie emerytur, a trzeba będzie płacić za prąd, za jedzenie, za wszystko, za leki i właściwie szybko pozbawią się swoich domów. Później w kolejnej turze są także służby mundurowe, one nie będą potrzebne nikomu. Mówią nam wyraźnie, że 90% ludzi ma być usuniętych z działania. To mówią tu maski podobne te twarze tych demonów, które rządzą światem, więc każdy po kolei już widzimy, że nas się eliminuje, wszystkim czym możliwe. Napada się na nas przez WHO i inne instytucje. A więc widzimy wyraźnie, że to nie jest przypadkowe działanie. To wszystko jest zaplanowane, celowe i od lat działające. I stąd w całej swojej pełni chcemy działać ze Stwórcą. Tym, który jest źródłem. Jak się źródło bije, no to cóż mamy powiedzieć? No kto może przeciwstawić się złu? Całkiem niedawno pamiętamy taki opis Ewangelii biblijny, kiedy spod ołtarza wypływa modlitwa i moc, i światło, i źródło, prawda? No można powiedzieć, że źródło bijące, zapędziłem się z tą modlitwą. Ale wypływa ta moc i to źródło płynie na obszar wschodni po to, żeby się rozlewać w wielką rzekę. W kościele jest jeszcze strumyczkiem, ale poza kościołem jest już wielką rzeką. Wokół rzeki rosną drzewa, które są pełne owoców dla nas potrzebnych, są pełne zdrowia, czyli liści jako lekarstwo. I ta woda przemienia wody kwaśne, słone, trujące, śmierdzące. Wcześniej była rzeka, którą mamy od 1917 roku. I założono ją i teraz powiemy, że nie, że to już dzisiaj są inne czasy, że demokracja nastała. Nie. To są ciągle resortowe dzieci, które mordują z premedytacją naszego ducha. I to idzie na nas mocną falą. I ta rzeka jest rzeką gnojówki, śmierci, wojny, zagrożenia, kłótni, podziałów. Oni się wszyscy pożarnie kłócą, ale ustanawiają nam wszystkie złe prawa. Wydziedziczenie nas, sprowadzanie trucizny. Ja jestem z Wołomina, a w Wołominie się dowiedziałem, że jest wysypisko śmieci.
Trujących, które, żeby je utylizować, potrzeba 400 milionów złotych. Czyli to jest dopiero coś strasznego. A w samym województwie mazowieckim, na terenie którego jesteśmy, jest 160 takich wysypisk. Niektóre są może większe, niektóre mniejsze. Więc ktoś dostaje pieniądze do ręki, jego to nie interesuje. Jak to mówią, pecunia non olet. Pieniądze nie śmierdzą, ale dla nas śmierdzą, bo nas zabijają. My nie chcemy tu żadnej Unii Europejskiej, żadnych Amerykanów, nikogo. Niech oni sobie idą do siebie. Nie chcemy tu też wojny, bo nasze dzieci nie mają ginąć w jakichś głupich sprawach. Po co mamy znowu oddawać naszą krew? Komu? A więc wszystko zależy od naszej mocy, od światłości. I ta moc jest tylko ze Stwórcy. Nie ma innej istoty, która może nas osłonić. Wybaczcie. Tam ciągle ma może temu, tam, że to się pomodlimy, a może zrobimy, a może miejsce, a może zjedziemy się. No. Moglibyśmy się dzisiaj modlić, ile tutaj jest osób, ale wystarczą dwie. Dwie, jeśli dwaj z was zgodnie prosić będą Ojca, to się to dzieje. I nie musimy się martwić ani smucić z tego powodu. Jesteśmy po prostu, ja czuję się wybranym przez naszego Ojca, który jest Stwórcą miłością. No on jest ciągle królem i nikt go nie podważy, nie trzeba go ogłaszać, on jest stale królem. Jego się wszyscy boją, którzy czynią nieprawość. Królestwo należy do źródła. Powiedzieliśmy o nim sobie bardzo obrazowo, wybija. I źródło nie przenika, do źródła nie przenika trucizna. Sam Ojciec niczego się nie boi. On nic nie musi zabiegać, przed nikim się tłumaczyć. On nie potrzebuje tak jak dzisiejsi młodzieńcy, którzy chcieli przeciwstawić się królowi, powiedzieli, nie będziemy służyć złotemu cielcowi. Tylko chcemy być wolni zupełnie inną wolnością. Wolnością, która płynie od naszej godności, że jestem człowiekiem, suwerenem i mieszkam na naszej ziemi, opłaconej moją krwią, moich przodków, a nie przypadkowych bandytów, którzy chcą tą ziemię zawładnąć. Nie dajemy im żadnych szans. Należy nam się nasza ziemia, należy nam się królowanie, należy nam się władza, bo jesteśmy potężni. Wewnątrz mieszka sam Stwórca. Kto może się z nim równać? Nie ma takiej siły, kto może się równać z samym Bogiem żywym. Kochani, to na pewno, jeżeli zostanie gdzieś to opublikowane, to ma rodzić w człowieku świadomość, że jesteśmy potężni, że jesteśmy tymi, którzy mogą strącić z siebie te wszystkie drapieżne wilki, lwy czy jakieś inne żarłoczne hieny. Jesteśmy prawdziwie dziećmi naszego Stwórcy, źródła.
I możemy się modlić do Niego, dotykając na przykład drzewa, będąc na spacerze, chodząc bosą stopą po ziemi, uziemić tą naszą niegodziwość, jakby zlać z siebie złą jonizację i modlić się o miłość, źródło wszelkiej doskonałości, i modlić się o obfitość. W pewnym momencie zniknie pewnie pieniądz i to, co zaplanowali, musi się w jakiś sposób stać. Ale jeżeli będziemy się kochać, to się podzielimy tym, co mamy w zapasach. I ci, którzy nas nienawidzą, muszą zrezygnować. Po prostu nie mieszczą się. Są za niskie wibracje. My jesteśmy ponad 200 jednostek i mamy to pomnażać w sobie.
Te odpady to 3/4 to z Niemiec pochodzą.
No właśnie wiemy, no. Niemcy nam nadal cały czas organizują coś, co się nazywa Auschwitz. Nie potrzeba nam tutaj żadnych gazowni, nas zabija. Ja mówiłem kiedyś o odpadach, które znaleziono w Bełchatowie, w sztolni. No, 2000 pojemników, każdy po tonie. Jeżeli każdy jeden zatruwa Bełchatów, to 2000 miast może być zatrute, więc <laughs> patrzę na żywych ludzi. Jeszcze żyjecie? <laughs> Dziwię się. A emeryci, macie coś jeszcze do tego? I tak sobie żyjemy jakoś tak. Może się nam uda przemknąć, no. Może się nam uda. Ale reszta trzeba zacząć myśleć. To nie boli.